Fotograficzny mistrz, który wyprzedził o krok całą konkurencję, jest niekwestionowanym królem na polu mobilnej fotografii, to Vivo X200 Ultra. Masz tu aparat główny z sensorem rozdzielczości 200 megapikseli w imponującej jakości, obiektyw Zeissa, a także 35 mm ogniskową, która zmienia zasady gry. To zdecydowanie bliższe tego, co widzi ludzkie oko, dlatego też jesteś w stanie uchwycić znakomite jakości zdjęcia portretowe, a także doskonale nada się do fotografowania. A w ogóle tutaj nie potrzebujesz specjalnego trybu portretowego, bo sam w sobie Vivo X200 Ultra jest w stanie wygenerować potężną głębię, a nagrasz materiały tutaj w imponującej jakości 4K w 60 klatkach. W Vivo X200 Ultra masz możliwość nagrywania vlogu w zupełnie bezstratnej jakości, idealne do dalszej postprodukcji, będzie zatem świetnym rozwiązaniem dla mobilnych filmowców. Znakomitą wydajność flagową zapewnia tutaj 8-rdzeniowy 3-nanometrowy procesor Dimensity 9400, dopakowany 16 GB pamięci RAM i terabajtem pamięci wbudowanej, w dodatku najszybszymi pamięciami dostępnymi na rynku typu UFS 4.1. Turbomocna jest bateria 6000 mAh z super szybkim 90W ładowaniem, a kupisz go za kwotę 4200 zł w Lux Shopie Szeligowskiego 1 z możliwością pozostawienia starego sprzętu w rozliczeniu i obniżenia ceny tego produktu.